Dzień dobry Państwu. Dzisiaj ym, będzie taki odcinek dosyć krótki, bo w sumie szału nie ma, jak patrzyłem na to, co się dzisiaj dzieje, jeśli chodzi o event, ale omówimy sobie pokrótce tych zawodników. Chciałem Wam tylko nadmienić, że zapraszam Was na odcinek z wczorajszego pojedynku niespodziewanego na sesji live, to jest prosto z sesji live wycięte bez żadnej tam obróbki. Em, em, me-, mecz z gościem, który jest pierwszy w rankingu, to jest dokładnie ten koleś, którego Wam zaraz tu pokażę. Em, widzicie? Bot M pięć R F, prawie pięć tysięcy rating, gościu. E, ja nie wiem, jak on ten rating wbił, nie mam zielonego pojęcia. Gra bardzo fajnie i, i żeśmy zagrali s-, sparring bardzo wyrównany, na tyle wyrównany, że koleś, który na początku był niechętny, żeby ze mną zagrać, bo pewnie ma dużo propozycji takich z racji, że jest pierwszy w tym rankingu. Em, y, sam, y, sam napisał później, y, i kto-, któryś z widzów mi to podesłał, że, że on chce ze mną zagrać rewanż, więc dzisiaj sobie odpalimy na chwilę dosłownie sesję live wieczorem o dwudziestej pierwszej i zagramy z nim ten sparring, a może nawet dwa, zobaczymy, ile będzie chciał zagrać. Ja mogę z nim grać ile wlezie, nie? Eee, no i w najbliższym czasie pojawią się też skróty z pierwszego wewnętrznego, z pierwszych wewnętrznych sparingów, jeśli chodzi o kadrę P Z P N, bo my co tydzień ze sobą będziemy grali mecz i rewanż, każdy z każdym. E, I już rozegraliśmy takie, e, takie mecze i ja wam mogę, e, zrobić, bo ja zapisuję każdy z tych spotkań, to będą skróty z bramkami. Em, wydaje mi, no niektóre były naprawdę ładne, zresztą sami zobaczycie. Em, no i tyle. Przechodzimy do eventu. Każdy z was w inboxie powinien mieć, e, czarną piłkę i, e, contract renewal. Tą czarną piłkę sobie zaraz otworzymy. Nie będę otwierał future'ów, ponieważ, e, zaraz zobaczycie, jacy są. Em, oczywiście jeśli chodzi o collector box, dalej mamy ten sam. E, przez jeszcze ile? Mm, dwa dni, trzy dni, trzy dni. Łącznie z dzisiejszym jeszcze dwa. Mamy future'y z Arsenalu i z Manchesteru. Em, no dobrze, to omówmy sobie, zobaczmy najpierw. W Arsenalu, z tego co widziałem, jest jedna piłka, która by mnie bardzo interesowała, a zaraz wam powiem, o co chodzi. E, no, Aubameyang, jego bym chciał. Jakbym otwierał już któryś z tych dwóch paczek, to bym otwierał Arsenal, ale to wynika z tego, że ja już prawie wszystkich zawodników tych, którzy są w futurach z, z Manchesteru, już mam u siebie w klubie. E, no, Aubameyang, który jest jednym, y, z najszybszych, o ile nie najszybszym napastnikiem w tej grze wysokim. No patrzcie, jaki on ma speed i akceleracja, to jest jakaś masakra. E, do tego goal poacher, więc on jak już się rozpędzi, to go ciężko zatrzymać. Świetne wykończenie, wysoki, dobry physical contact, jeden z najlepszych napastników w grze to na pewno. Leno, który ma świetne statystyki, ale ma w sobie coś takiego, że po prostu czasami, znaczy on, każdemu bramkarzowi się zdarzy w tej grze coś złego zagrać, ale on po prostu, yy, no puszcza takie czasami dziadostwa, że to aż się idzie za głowę złapać. Przynajmniej ta jego wersja osiemdziesiąt osiem czy tam osiemdziesiąt, nie wiem ile ona miała, sześć, tak miała, nie wiem jak ta.
No i tu jest zawodnik, którego jak bym widział u siebie. Em, znaczy ja już mam Nicolasa Pepe i mam go na poziomie dziewięćdziesiąt jeden złotego wyboostowanego, a tutaj dostajemy Pepe już na starcie dziewięćdziesiąt, jeszcze trzydzieści leveli. No wiecie, e, że dla mnie to jest jeden z najlepszych zawodników w tej grze, e, wyboostowany. E, no i podejrzewam, że na, napa-, na napastniku oczywiście, mam na myśli, na skrzydle też daje radę, wiadomo, ale mówię wam, zagrajcie nim na napastniku, nie zawiedziecie się. <clears throat> Niesamowity, zwinny, świetnie się zastawia, e, ma naprawdę dobre to wykończenie, naprawdę dobre. E, mnóstwo, mnóstwo skilli, mm, polecam, polecam, naprawdę. Także Aubameyang, Pepe, świetne trafy. Sokratis. Sokratis, który ma bardzo podobny overall jak zwykle, ale tu ma aż speeda osiemdziesiąt siedem. Mam wrażenie, że te jego poprzednie feature nie były takie szybkie. A może mi się coś myli? No to to jest dużo. To też może być całkiem dobry obrońca. No to tyle speeda to u mnie chyba ma Manolas, tylko ma trochę lepszą akcelerację. Em, ale wiecie, Sokratis to jest taki... Yy, to, to, to jest taka ściana biegająca, nie? <laughs> On jest szeroki w barach i, i on ma, on, od niego mają się ludzie odbijać. Em, to może być ciekawa, ciekawa opcja. Torreira powinien mieć trochę leveli, dokładnie trzydzieści jeden. E, na środek pola osiemdziesiąt cztery akceleracji, osiemdziesiąt speeda to wystarcza na D M F A. E, physical contact, ball winning świetne, agresja świetna. E, to mi wygląda na takiego Kante, tylko ciutkę wolniejszego i ciutkę bardziej defensywnego. Na shota nawet ma. O kurczę, nieźle. No tak, Kicking Power osiemdziesiąt cztery to coś tam można. Ma interception, super, ma fighting spirit. Kurczę, nie są złe te piłki, nie są złe. O, jest i Özil. Jest i Özil, który za szybki nie jest, mm, ale ma na pewno zarąbiste podania, na pewno, e, świetny ma balans przy piłce, e, no ale niestety, e, biorąc pod uwagę, jaki mamy obecnie zawodników, to A M F, przy którym on nie jest za szybki i w dodatku ma słabe uderzenie, to jest słaba opcja, powiem wam szczerze. E, to już bym wolał Dawida Silvę, który ma te podanie już po dziewięćdziesiąt dziewięć. Wiecie, o co chodzi, że jak już w taką iść skrajność, żeby gościu tylko podawał, no to Dawid Silva zdecydowanie jak dla mnie. Em, jakby miał lepsze wykończenie, kto wie. Kolasinac, no to będzie dobry obrońca na pewno. O, ale myślałem, że będzie szybszy. E, to powiem wam, że z tym, co on tu prezentuje, ja bym go wstawiał na D M F a albo na C B K. Ale D M F. Ja wiem, w poprzednim roku w P S League'u ludzie grali, jak grali Arsenalem, dawali Kolasinaca na D M F-ie i jak ten dziad czyścił, po prostu ciężko było gościa obejść. Więc jak już go traficie, polecam go sprawdzić właśnie na tej pozycji. Might and Nice, on powinien mieć właśnie czterdzieści leveli do góry, już jest szybki. Box to box, to ciekawe. Może grać wszędzie na skrzydłach i w środku pola również może grać. Tylko nie na ataku i nie na obronie, okej. Wymusza faule, wraca się do obrony. Em, no i ma, e, tą, tą ruletkę, taki obrót, obrót przez ruletkę. Em, ale szałowe to nie są te statystyki. Może jakby go wyboostować, wiecie, ja myślę, że on spokojnie dziewięćdziesiąt overalla będzie miał, e, to nagle zobaczymy tutaj coś niesamowitego, ale Mm, ale nie wiem, to jest, wiecie, trochę takie wróżenie. No ale to jest dobra paczka. To jest dobra paczka, szczególnie, szczególnie tych dwóch tutaj e, polecam. Za to Manchester, e, powiem wam, że e, spodziewałem się czegoś lepszego. Od razu wam mówię na wstępie. E, Dawid De Gea, oczywiście jeden z najlepszych bramkarzy w grze. E, całkiem dobrze mi broni. Jak go już rzucam, to naprawdę daje radę, więc podejrzewam, że ten jego future też będzie dobry. Lindelof, dobrze mi się nim gra. Ja już mam jego wersję dziewięćdziesiąt jeden, więc na pewno nie będę e, otwierał tej paczki ze względu na Lindelofa. E, jest wystarczająco szybki, jest zwinny i to często się przydaje. Em, Acrobatic Clear, jeszcze mu dołożyć jakiegoś skilla z obroną i będzie fajnie. Rashford, em, jeden z najlepszych napastników w tej grze, to wam mówię, w MyClubie. Jak go wyboostujecie, to macie taką bestię na ataku, on się świetnie urywa, jest przezwinny i przeszybki. Em, tylko to wykończenie wiadomo, że to nie jest Lewandowski, ale mimo wszystko ma je dobre. E, nim trzeba ładować po prostu, jak idzie. Mm, ja go mam w tej wersji dziewięćdziesiąt chyba jeden był, czy ile tam. E, Więc, więc też już go mam, jakby tych trzech na początku mam. Freda też już mam i go mam nawet na podobnym overallu teraz, a mam go złotego. Złoty Fred ma osiemdziesiąt trzy overalla, Future ma osiemdziesiąt sześć. No to powiem wam, że szału nie ma i, i chyba e, nie ma za bardzo się nim przejmować. Można spokojnie sobie złotego zrobić za darmo e, i, i, i nie trzeba, nie trzeba wydawać tutaj coinsów na to. E, Fredziu bardzo fajny zawodnik, ja lubię, ja lubię nim grać. Jak ktoś go nie ma i mu zależy e, na tym, mm, znaczy nie chce mu się robić ze scoutów, e, no to no ja, ja nim gram, zresztą wiecie, że e, kto, kto nie widział jeszcze odcinku z dywizji z Manchester United, no ja gram tym składem, albo ja gram czterogwiazdkowym, Fredziu bardzo, bardzo fajnie czyści środek pola. E, McTominay, to jest dla mnie zaskoczenie. Ja go miałem w wersji Future złotej osiemdziesiąt cztery, już go mam właśnie na osiemdziesiątym szóstym overallu, czyli tak naprawdę tylko dwa więcej jest, ale, ale oczywiście niż zwykła wersja to jest o wiele więcej overalla. E, I powiem wam, że jest zaskoczenie dlatego, że to jest bardzo uniwersalny koleś. Ma dobre podania. E, ma e, całkiem dobrze się zastawia, no bo właśnie, on ma physical contact osiemdziesiąt siedem, ma dobrą staminę. E, wiecie, on ma takie wyrównane staty i to naprawdę, no, no mówię, dobrze, dobrze mi się nim gra, aż, aż zaskoczony by byłem, bo ja tak na zasadzie, ja wrzucę go, zobaczę. No i może warto mu dać szansę, ale też mówię, no nic specjalnego, jeżeli ktoś chce grać na pięciu gwiazdkach, to od razu zaznaczam. E, Young, on nie będzie za szybki, on może grać wszędzie i to jest fajne, e, ale on, jemu już dużo nie pomożemy i on jest za wolny, jest za wolny, jego będzie każdy objeżdżał, za to ten pan to jest najlepszy yy, prawy obrońca w grze. Nie wiem, kto może z nim jeszcze rywalizować. Może Kyle Walker wyboostowany na maksa, yy, może Dumfries wyboostowany. Ale jak tego gościa wyboostujecie, to po prostu to jest najlepszy prawy obrońca w grze. On ma świetny ball winning, jest przeszybki, ma świetny physical contact i jest zwinny. I ma dobrą staminę, naprawdę. I ma dobre skille.
To jest moim zdaniem, jak, to, jak kogoś nie macie, to Rashford i on to są dwie największe perły. E, po nich w sumie ustawiłbym Freda i Lindelofa na jednej linii. No i jeszcze mamy Daniela Jamesa. O, ja chyba nawet go miałem w tej wersji właśnie osiemdziesiąt dwa. E, no o nim można powiedzieć tylko jedno, jest przeszybki. Nic więcej nie ma, ale ma super suba, jest przeszybki, więc jak go... No ja go już mam na osiemdziesiąt pięć czy tam osiemdziesiąt sześć overalla, jak go wrzucam czasami z ławki, no to ciężko jest go dogonić, po prostu no, no objeżdża rywali. Um, no dobrze, dlatego uważam, że no, no ja na przykład z tych wszystkich zawodników nie mam tylko Younga. <laughs> Całą resztę mam, więc ja na pewno nie będę otwierał tych paczek. E, chciałbym jeszcze, zanim otworzymy sobie piłkę, sprawdzić jedną rzecz. Bo event jakoś inaczej wyglądał niż zwykle i chcę zobaczyć, co tu się dzieje, ale może mi się wydaje. Jakieś inne kolory. Co tutaj jest z komputerem? Może mi się wydaje. Znaczy jakiś worldwide, coś tam. A nie, pięć tysięcy, no dobra, <laughs> czyli, czyli jednak mamy to samo, czyli prawdopodobnie dostaniemy też dziesięć tysięcy oczywiście za, mm, za wygranie Challenge Cupa, no bo dlaczego by nie? Zaraz sobie sprawdzimy. Oczywiście. No dobrze, no to czyli, czyli właściwie tylko te future'y. Dzisiaj też rusza eFootball Open od szesnastej do dwudziestej pierwszej do środy. W czwartek jest chyba przerwa, chociaż tu nie jestem pewien. I w piątek będzie w MyClubie. Grajcie, jeżeli chcecie coś tam powalczyć. Myślę, że warto. No i dobra. E, otwórzmy sobie czarną piłkę na koniec. Jakiś, wiecie, ja poluję na dwóch gości, Mbappé albo Van Dijk. E, bardzo by było miło, jakby któryś z nich padł, no ale szansa na to, tym bardziej, że to jakiś Bayern będzie albo coś. Tak, Bayern, lewa noga, to nie wiem, kto to jest. E, może Javi Martinez? Dobrze by było. A nie. Okej, ja już go mam. I powiem wam, że teraz władujemy jednego w drugiego. I to będzie Super Pro Hernandez, zaraz zobaczycie, ale to jest świetny obrońca, powiem naprawdę. Jak go troszkę podboostowałem, genialny obrońca jest. Ta zwinność na obronie zazwyczaj u zawodników bardzo pomaga. I dlatego Manolas jest dobry, dlatego ten Hernandez jest dobry, dlatego um, Beckenbauer jest taki dobry. Bo on jest po prostu zwinny. Ale dobrze. No widzicie, ile ja mam zawodników, więc jakby... Czekajcie, czekajcie, czekajcie. Gdzie on to... Aha, on jeszcze niżej będzie gdzieś tam. O, tu jest. Zaraz go przerobimy. Jak takie duplikaty mi się trafiają, to jest nawet spoko sprawa, bo, bo można fajnie, fajnie sobie wyboostować zawodników. No i co?
Teraz weź go i tutaj znajdź, gdzie on to będzie. O, dlaczego chciałem Javiego Martineza, bo yy, mam dwóch, jeszcze jeden tu gdzieś powinien być. Jeszcze się mi jeden trafi, to sobie wymienię na tego, na Van Dijk'a. Oczywiście, że najpierw na Van Dijk'a, później na Mbappé. Yy, chcę mieć Van Dijk'a bardzo w zespole. No, ile tych? dziesięć tysięcy. No, to coś mu tam skoczy. Proszę bardzo, osiemdziesiąt dziewięć overalla i macie obrońcę, który ma staminę osiemdziesiąt siedem, ball winning osiemdziesiąt osiem, speed osiemdziesiąt siedem, akceleracja osiemdziesiąt osiem. To jest masakra jak na środek obrony. Physical contact osiemdziesiąt cztery, balans osiemdziesiąt trzy, jak na środkowego obrońcę też super i ma całkiem niezłe podania, całkiem niezłe utrzymanie się przy piłce. Może grać i na środku, i na boku obrony, bardzo uniwersalny koleś, polecam. Polecam, jak go macie przetestować. Eee, no i co? No i w zasadzie tyle. Piszcie oczywiście, czy wam się ktoś ciekawy trafił. Eee, mówię, Rashford, Rashford to jest prawdziwy skarb. Przypadkiem go nie quicksellujcie, nawet jak macie złotego, spróbujcie go sobie wyboostować. Eee, no i tyle. Ja lecę i widzimy się wieczorem. Trzymajcie się. Hej, hej.